Hej, z tej strony Arczi. Nie spodziewaliście się tutaj czegokolwiek, prawda? W sumie ja też się tego nie spodziewałem. Ale zostałem nominowany do Brzydkiej Szesnastki przez moją przyjaciółkę Rybusię, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. I muszę w sumie teraz zaśpiewać moją nutkę, więc zaczynamy! Piękny dzionek dziś mamy. Ptaszki śpiewają, rybki pływają. W tych czasach taki wirus jak ty powinien czuć piekła żar. Więc spójrz, wirusie, na kogo trafiłeś. Na ludzi, którzy mają moc, by zgładzić ciebie w jedną chwilę. Nie mogłeś trafić gorzej. Lepiej się poddaj i uciekaj stąd, ale widzę, że nie poddasz się tak prosto, więc chodź, dać się pokonać znowu. No, pokaż, co masz znowu. Możesz sobie atakować swoimi objawami, przecież wiesz, że się nie poddamy. Możesz chować się przed naszymi lekami, bo i tak ciebie znowu pokonamy. Nasi lekarze będą walczyć zawsze, przecież właśnie o to walczę. Będziesz się pojawiać znowu, no to trudno, zapewniam ciebie, nie będzie nudno. Wypełnia mnie lo o o o off, lo o o o off, lo o o o off. Lo o o o off, lo o o o off, lo o o o off. Nominuję Donacika i Black Wings.